Hej, hej, hej! Dzisiaj na salony wchodzi pani Claire Douglas i jej cudowna książka Kobieta, która skłamała. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Filia, a jej premiera była szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przepiękna? Oczywiście. Czy warto ją przeczytać? Jak najbardziej. <laughs> Słuchajcie, Kobieta, która skłamała. Ta historia potrafi wstrząsnąć, yy, wydaje mi się, że chyba każdym czytelnikiem. Można się domyśleć, że dotyczy się, <clears throat> przepraszam, kłamstwa, ale nie wiecie, jak poważnego kalibru. To naprawdę świetny thriller z wielkim naciskiem na psychologiczny, gdyż każda postać jest tajemnicza, no i podejrzana. Starają się zachowywać normalnie, ale można dostrzec, że uu, nie zawsze im to wychodzi. Czyżby zatem mieli coś mrocznego do ukrycia? A jak? <laughs> Słuchajcie, historia bardzo mi się spodobała, bo zawiera motyw książki w książce. Poznamy pisarkę, która opisała pewną historię w swojej książce, ale wciąż nie jest pewna jej zakończenia. Innym drukiem czytamy o wydarzeniach z książki, która po części też jest prawdą. Co jakiś czas jednak pisarce przytrafiają się zdarzenia właśnie z historii, którą w tej książce zawarła. Ale, ale nie każdy chce w to uwierzyć. Czuje się obserwowana i śledzona, wpadając w coraz większy popłoch, naprawdę obawia się tego, że może jednak coś jej się stać. Co ciekawe, obracając się w znanym towarzystwie, prawie każdy chce przeczytać jej książkę jeszcze przed wydaniem. Wiecie, to były tak wielkie naciski, że normalnie miałam ochotę im powiedzieć, po prostu przestańcie. Bywają tak natarczywi, a czasami zbyt ciekawscy, że po prostu, ach, no z czytelnikiem to potrafi wstrząsnąć. Wszystkich najbardziej ciekawi ten koniec. Autorka coraz bardziej ma nad nim wątpliwości, gdyż boi się, że ktoś naśladuje mordercę, a tym samym może i jej grozić niebezpieczeństwo. Cała opowieść ma jednak drugie dno osoby, którą znamy i o której nawet byśmy nie pomyśleli, że miała inny cel niż był sugerowany. Jedyne, co jest pewne, to miłość. Dla najbliższych jesteśmy w stanie zrobić naprawdę wszystko, a niektóre sprawy na jaw mogą wyjść po wielu, wielu latach. Kobiety z książki sporo kłamały. Były to dawne kłamstwa, czasami obecne, które ktoś oczywiście brał za prawdę. I w każdą historię wkręciłam się maksymalnie, a na koniec po prostu przepadłam, bo koniec w sumie przyszedł tak, jakbym się go w ogóle nie spodziewała. Nie wiem, tak naprawdę mamy tu kilka końców, a ten ostateczny w sumie wyjaśnia najwięcej, ale rozpoczyna też nowy etap postrzegania całości książki. Jakbyśmy mieli poznać te wszystkie osoby, ich całą historię i na koniec dowiedzieć się, dlaczego to wszystko się zdarzyło, dlaczego każdy się zachowywał tak, dlaczego to ukrywał. I wtedy dopiero jesteśmy w stanie powiedzieć, aha, o to chodziło. <laughs> Także to jest kolejna książka autorki, na której się nie zawiodłam, która mnie totalnie zaskoczyła, wkręciła mnie w to wszystko.
I naprawdę pokazała, że niektórzy nie mają dwóch twarzy, tylko jedną twarz i setki tysięcy masek, w zależności przy kim akurat występują. Także świetna książka i bardzo kolejny raz Wam polecam. Polecam, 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 polecam. Mogę się powtarzać w nieskończoność. Kocham książki, które sieją prawdę, które pokazują, że ludzie to manipulatorzy, że to są kłamczuchy. Nie tylko dlatego, że lubię takie osoby, ale po prostu czytając takie rzeczy możecie zwrócić uwagę na to, jak się zachowują, jak czasami cokolwiek opowiadają, to jakie mają gesty, jakie mają odruchy. I na podstawie tych wszystkich rzeczy, spotykając w rzeczywistym świecie jakieś osoby, jesteście w stanie stwierdzić, czy ktoś was okłamuje, czy nie. Dlatego ja takie książki uwielbiam, kocham, bo dzięki temu, uwierzcie mi, że żyje się zupełnie lepiej. Także książkę Wam polecam i do usłyszenia. Pa, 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 pa.